Jacek Murański w mediach społecznościowych opublikował ostatnio wpis komentujący artykuł Super Expressu. Napisał w nim, że jego starcie z Tomaszem Strachem Oświecińskim w końcu się odbędzie i to tylko kwestia czasu. Wspomniał też o Popku. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. Wspominanie Popka nie jest przypadkowe, bowiem król Albanii zmienił zdanie. Popek na kanale Między Seriami zapewnił, że jest ostatecznie otwarty na starcie z Jackiem i Mateuszem Murańskim. Chociaż ta walka mnie najmniej interesuje. Jakby mi jakaś federacja zapłaciła tyle pieniędzy, ile chce, to zrobiłbym coś, co każdy chciał, tylko ja nie, bo ja tych dwóch gości nienawidzę. Chodzi o Murańskich. Coś tego typu, że jedna walka na rozpoczęcie, druga na zakończenie gali. Tutaj poszedłbym tylko po pieniądze i żeby rój im łby. Za takie pieniądze, jakie ja bym chciał. Jeżeli nie, to wolę zrobić to z Szeligą za żadne pieniądze. Taki mój pomysł Freak Fighter na coś, co by się sprzedało, czyli dwóch Murańskich na Popka. Pierwsza walka rozpoczynająca i walka kończąca galę. Jacek Murański w mediach społecznościowych zareagował na artykuł Super Expressu. Zobaczcie, co napisał Jacek Murański. Szanowna redakcjo Super Express S E P L, a gdzie sensacja? No ale dla porządku wyjaśniam, że nie ja kontaktowałem się z Tomasz Oświeciński, oficjał tylko federacja. No a ja nie pisałem do Oświecińskiego, tylko o nim pisałem i o nim się wypowiadałem publicznie. A z racji tego, że sam jestem ofiarą fałszywych, co bardzo istotne fałszywych zeznań takiego jak Oświeciński pomawiacza, czyli tak zwany małego świadka koronnego, to mam moralne zarówno prawo, jak i obowiązek o takich typkach się wypowiadać. A co do walki? To będzie taka walka. Tak samo jak już od dawna mówiłem, że będzie moja walka z Popkiem. I co? I Popek zjadł co miał zjeść cyt łyżeczką do tortu. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.